Krótki bunt Wagnerowców obnażył słabość Władimira Putina.
Владимир Владимирович Путин.
To ciąg dalszy gry na linii Putin-Prigożyn-Szojgu, a jego źródeł należy poszukiwać w nakazie Szojgu, który zobligował najemników do podpisania kontraktów bezpośrednio z resortem obrony. Przyszłość Wagnerowców zależy dziś od sytuacji na froncie. W przypadku niekorzystnego wyniku Rosjanie mogą jeszcze zatęsknić za popularnym Prigożynem, zdobywcą Bachmutu. Pozostaje więc on potencjalnym graczem w walce o władzę na Kremlu. O tym w najnowszym odcinku Układu Sił na świecie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj wyjątkowe spotkanie, bo po raz pierwszy jest z nami na kanale pan redaktor Grzegorz Kuczyński, autor książki, o której będziemy rozmawiać. Myślę, że tytuł, temat nie trzeba już nikomu dzisiaj przedstawiać, bo Wagnerowcy, psy Putina. Zachęcam Państwa serdecznie do tego, żeby zapoznać się z publikacją. Linki będziemy umieszczać w opisie. Panie Grzegorzu, kłaniam się, dzień dobry.
Witam, dzień dobry. Dziękuję za zaproszenie.
Kiedy pisał pan książkę, pewnie świadomość tematu nie była aż tak wielka.
Świadomość tematu rozumiem tak ogólnie w, wśród opinii.
Funkcjonowania w ogóle takiej grupy, takich ludzi, chociaż to już jest czas, początek wojny, pierwsze informacje w mediach o najemnikach, być może eksperci, mały świat międzynarodowy wie o tym, że tu i ówdzie w Afryce mieli swój udział.
No tak, to akurat wydanie tej książki zbiegło się troszkę w czasie z takim nowym etapem w działalności grupy Wagnera, to znaczy z przyznaniem się Jewgenija Prigożyna, że jest jej właścicielem, jest jej szefem, bo ja jeszcze w mojej książce piszę o tym, że, że się do tego nie przyznawał. Dziennikarze, którzy próbowali wokół tego węszyć, no niektórzy kończyli bardzo tragicznie, więc faktycznie e, wydanie tej książki zbiegło się z tym nowym etapem w funkcjonowaniu Wagnerowców i generalnie w karierze Jewgenija Prigożyna. I oczywiście jesień ubiegłego roku, później zima, no i oczywiście ostatnie wydarzenia, no sprawiły, że, że Prigożyn, że Wagnerowcy no stali się taką marką, że tak powiem, znaną powszechnie, powszechnie na świecie.
Mhm. Czego dzisiaj właściwie nie wiemy, bo wszystkim wydaje się, że tutaj oczywiście marsz nieudany, <laughs> marsz na Moskwę, czy, czy to miał być marsz, to już jest kwestia pewnie innej dyskusji. Wydaje mi się, że infosfera jest pełna wieści na temat przyszłych losów Jewgenija Prigożyna. Niektórzy twierdzą, że Już wieszczą mu długą, szczęśliwą przyszłość na Białorusi. Czego pan redaktor nie wie właściwie, czego nie wiemy o Wagnerowcach?
No, wielu rzeczy nie wiemy tak naprawdę. To znaczy wiemy, wiemy o tym, jak część Imperium Prigożyna się kończy, bo chociażby zamknięcie tych aktywów medialnych i fabryk troli. Wiemy, że resort obrony zerwał kontrakty z firmami Prigożyna na catering, na dostawy posiłków do jednostek wojskowych, a przypomnę, że to był w pewnym momencie taki core tego oficjalnego biznesu Prigożyna. Natomiast moim zdaniem największy znak zapytania dotyczy aktywów Prigożyna w, w Syrii, w krajach afrykańskich, aktywów biznesowych oczywiście, oraz, oraz no, funkcjonowania w tych krajach Wagnerowców, bo przypomnę, że kilka, być może nawet kilkanaście tysięcy Wagnerowców cały czas przebywa w wielu krajach afrykańskich, w Syrii. Oczywiście tutaj władze rosyjskie zapewniają przywódców tych lokalnych krajów afrykańskich, że nic się nie zmieni tak naprawdę, no ale tego tak naprawdę do końca, do końca nie wiemy. No, kolejny znak zapytania oczywiście to, jak długo Prigożyn na tej Białorusi pozostanie, co on tam będzie robił, jak wielu najemników za nim pójdzie, bo oczywiście ten obóz, o którym się mówi, że jest przygotowywany właśnie dla, dla Wagnerowców, to po pierwsze, no, póki co ma taki charakter prowizoryczny, bo to jest rozstawianie <laughs> namiotów polowych przede wszystkim. Po drugie, on jest rzekomo obliczony na osiem tysięcy osób. Póki co z niezależnych rosyjskich źródeł wynika, że jest mowa o tysiącu najemników, którzy pojadą za Prigożynem. Oczywiście to się może jeszcze zmienić. No i co, on tam, co oni tam będą robić na, na Białorusi? Moim zdaniem Białoruś to jest tylko przystanek dla Prigożyna i to skończy się na dwa sposoby. Albo zostanie zlikwidowany, albo wyniesie się właśnie być może do jakiegoś kraju afrykańskiego, być może do Syrii. No, trud-, trudno przewidywać. On jest teraz tak naprawdę, zresztą to sami też, jak czytam niezależnych dziennikarzy rosyjskich, którzy się trochę zajmują tematyką Prigożyna, to, to dominuje taka opinia, że on jest jakiś teraz no, nieprzewidywalny, krótko mówiąc, wręcz rozchwiany emocjonalnie. Zresztą przykładem tego były negocjacje prowadzone z ludźmi Kremla w sprawie sprzedaży tego medialnego holdingu Patriot i, i fabryk troli właśnie jakiemuś biznesmenowi związanemu z Kremlem. I te rozmowy się tu toczyły w ostatni piątek, właściwie przez cały dzień. Nic nie wskazywało na to, że on tego nie sprzeda. Natomiast nagle oświadczył, że nie sprzedaje i wydał polecenie swoim podwładnym, żeby po prostu ludzi zwolnić, wszystko zlikwidować, zniszczyć wszystkie archiwa i tak dalej, i tak dalej. Więc No, trudno powiedzieć, trudno przewidywać jego kolejne kroki. No, w każdym razie moim zdaniem on wie, że na Białorusi, biorąc pod uwagę to, że faktycznie miałby być obiektem zemsty Władimira Putina czy, czy Szojgu, że na Białorusi no, nie jest w pełni, w pełni bezpieczny. Być może jakiś kraj afrykański w przyszłości, pamiętajmy o tym, że on tam zbudował sieć powiązań, ma bardzo dobre relacje, czy, czy chociażby z jedną ze stron wojny domowej w Sudanie, czyli generałem Dagalo, czy ma też bardzo dobre układy w Republice Środkowoafrykańskiej, czy w Mali, w samej też Syrii, więc no, tru, trudno w tym momencie przewidywać, jest więcej, na, faktycznie jest więcej znaków zapytania i, i tajemnicy wokół tego, co on robi, gdzie, gdzie teraz przebywa, niż, niż odpowiedzi.
Mhm. Ja bym nie chciał w tym miasteczku małym, tak można miasteczko na Białorusi się pojawić. To, że wylądowała, wyląduje grupa Wagnera, a przynajmniej część na Białorusi, oznacza to, że Kreml już nie będzie w jakiś sposób korzystał z usług Jewgenija Prigożyna. I też drugie pytanie, może powinienem od tego rozpocząć. Powiedział pan, że część Wagnerowców pójdzie za Prigożynem. Rozumiem, że tam jest też wewnątrz jakieś walki frakcyjne.
No, chociażby, skoro już mówimy o znakach zapytania, to jest znak zapytania dotyczący Dmitrija Utkina, pseudonim Wagner, czyli tego człowieka, od którego w ogóle nazwa tej formacji się zaczęła. No, są, pojawiły się nieoficjalne informacje, że on właśnie zrywa z Prigożynem i będzie zakładał jakąś własną formację najemniczą. Więc e, oczywiście w tej kadrze dowódczej e, mimo wszystko większość, e, większość tych e, ludzi była jakaś lojalna wobec Prigożyna, natomiast jeśli wojsko zaoferuje im odpowiednie warunki, e, być może nie będzie to wy- wyglądało w ten sposób, że ci Wagnerowcy będą po prostu wcielani jak leci do różnych jednostek wojskowych, ale mimo wszystko zachowają jakąś autonomię w ramach sił zbrojnych, chociażby tworząc jakieś własne, własne jednostki, no to niewykluczone, że wielu z tych ludzi, też dowódców jednak nie zaryzykuje eskapady za, za Prigożynem na Białoruś. Więc oczywiście nie mamy jeszcze pełnych danych, ilu, ilu z tych Wagnerowców zwolni się, wróci do domu, ilu pójdzie do wojska, ilu za Prigożynem, ale no, wydaje mi się, że ta trzecia opcja jest no, najmniej liczna. Więc to być może ta grupa Wagnera będzie dalej funkcjonowała w jakiejś formie. No oczywiście to nie będzie ta sama grupa Wagnera. Jeśli chodzi o pytanie, czy, czy Kreml dalej będzie korzystał z usług Prigożyna. No, na ten moment wszystkie działania władz, czy, czy chociażby to, co wspominałem o resorcie obrony, to zrywanie kontraktów z firmami Prigożyna, z drugiej strony Prigożyn, który po prostu likwiduje swoje aktywa, nie chcąc ich sprzedać Kremlowi, a trzeba pamiętać o tym, że Kreml tam zainwestował ogromne pieniądze, więc to jest, to jest policzek dla, dla, kolejny policzek dla Władimira Putina. To w tym momencie no, nie wydaje się realne, żeby przynajmniej w najbliższym czasie taka współpraca była możliwa. Nie wiem, być może Prigożyn czeka na koniec Putina w Rosji. Może tyle czasu na tej Białorusi będzie siedział, żeby się doczekać jakichś zmian na Kremlu. Natomiast tutaj wracam do tej kwestii, w jaki sposób ci Wagnerowcy Prigożyna na Białorusi mogą być wykorzystani. No to oczywiście on tu może dalej stamtąd próbować prowadzić działalność w krajach afrykańskich chociażby, ale już w takiej sytuacji musiałby korzystać nie z wojskowego lotnictwa rosyjskiego, transportowego, logistyki rosyjskiej armii jak do tej pory, ale białoruskiej. Oczywiście Białorusini też mają w tym doświadczenie, więc i całkiem niezłe kontakty w Afryce, więc tu by nie było problemu. Natomiast no, jest jedno ale, żeby nawet taki transportowy samolot białoruski z Wagnerowcami na pokładzie mógł polecieć chociażby do, do Sudanu czy, czy, czy do Syrii, no to musi przelecieć przez rosyjską przestrzeń powietrzną, więc no bez jakiejkolwiek, bez jakiejś chociażby ograniczonej akceptacji, tolerancji reżimu rosyjskiego dla, dla aktywności Prigożyna w przyszłości, no to, to trudno sobie wyobrazić, żeby on był w stanie coś robić. Z drugiej strony pamiętajmy o, o tym, co się mówi o zagrożeniu potencjalnym ze strony Wagnerowców dla krajów NATO sąsiadujących z Białorusią. No, trudno sobie wyobrazić, że gdyby do tego doszło, że oni będą realizować tylko jakieś rozkazy, cele Łukaszenki, a, a Kreml nie będzie miał tutaj nic do gadania, skoro tak naprawdę mamy do czynienia z wojną hybrydową na granicy z Białorusią, ale wojną hybrydową nie z, tylko z Łukaszenką, ale tak naprawdę z Łukaszenką i Putinem. Więc no, w rzeczywistości póki co, moim zdaniem, ci dwaj panowie, mam na myśli Putina i Prigożyna, w jakimś stopniu są jednak na siebie skazani.
Czyli ten podekscytowany, bardzo emocjonalny Prigożyn w jakiś sposób ma ambicje, chciałby być w przyszłości aktorem rosyjskiej polityki. To jest w ogóle opcja realistyczna.
No, to jest opcja realistyczna w, w sytuacji, jeśli faktycznie dojdzie do głębszego kryzysu władzy Władimira Putina w Rosji, to wówczas Prigożyn może znowu włączyć się do tej gry. Oczywiście cały ten dziwny, operetkowy bunt sprzed ponad tygodnia, no zakończył się oczywiście fiaskiem, natomiast ja tak się zastanawiam, czy w przyszłości, gdyby doszło do jakiejś walki o polityczną schedę po Putinie, do jakichś poważnych wstrząsów wewnętrznych w Federacji Rosyjskiej, no czy wówczas Prigożyn po prostu ten, że tak powiem, epizod buntu, no on będzie mógł to wykorzystać jako swój atut, bo będzie mógł pokazać Rosjanom, że przecież no on wtedy jako jedyny wystąpił otwarcie przeciwko skorumpowanej władzy.
A przypomnę jedną rzecz. Tak naprawdę tuż przed tym buntem i kilka dni później Centrum Lewady prowadziło no, badanie opinii publicznej w Rosji. I to jest ciekawa rzecz, jeśli chodzi o poparcie dla Prigożyna. Oczywiście ono najbardziej spadło. Jeśli mówimy o tych trzech aktorach, powiedzmy, czyli Prigożyn, Szojgu i Putin. W przypadku Putina właściwie się nie zmieniło, w przypadku Szojgu niewiele spadło, natomiast w przypadku Prigożyna no, tuż przed tym buntem to poparcie oscylowało w granicach pięćdziesięciu ośmiu procent akceptacji w opinii publicznej Rosjan. Spadło do trzydziestu procent, czyli właściwie no, o połowę, ale to jest ciągle trzydzieści procent. Też o tym nie zapominajmy. Jednocześnie Rosjanie też bardzo źle odebrali cały ten bunt, ale nie tylko ze względu na to, że, że Prigożyn w pewnym sensie zdradził matuszkę Rosję, ale też, że ten bunt wykazał słabość putinowskiego reżimu. Więc mimo wszystko moim zdaniem pewien, pewne zaplecze dla prób odbudowy politycznych już wpływów w Rosji przez Jewgenija Prigożyna, ono ciągle istnieje, a dużo będzie zależało też od dalszego rozwoju sytuacji na froncie. Moim zdaniem, jeśli ta bieg wydarzeń na froncie będzie niekorzystny dla Rosji, to tym bardziej nagle Rosjanie zaczną tęsknić za Prigożynem, który zdobył Bachmut i który mówił, że przecież ci generałowie, ten Szojgu to nieudacznicy. Więc tu ciągle, ciągle w tym sensie Prigożyn pozostaje, pozostaje potencjalnym graczem w Rosji.
Czyli jest przeciwny pan redaktor tej teorii, że to był taki pucz prowadzony krok po kroku przez Putina, tylko jakiś być może jakiś twist, splot różnych wydarzeń i też no, przede wszystkim miał naturalny charakter.
Znaczy, że tak powiem, ani nie był to od początku do końca jakaś szopka, jakaś taka operacja kontrolowana przez Putina, ani też nie był to od początku do końca autentyczny bunt. Moim zdaniem mimo wszystko to był ciąg dalszy pewnej gry pomiędzy Prigożyn, w trójkącie właściwie Prigożyn, Putin, Szojgu, prowadzony już od miesięcy. I tak naprawdę jeszcze sam początek tego buntu Prigożyna, on był kontrolowalny. Mam na myśli, mam na myśli zajęcie sztabu w Rostowie nad Donem, zanim jeszcze Wagnerowcy no, ruszyli w ten słynny marsz na Moskwę. Moim zdaniem podbijał ciągle Prigożyn stawkę, licząc na to, że jednak Putin po raz kolejny, tak jak to bywało w przeszłości, zainterweniuje w ten spór pomiędzy nim a Szojgu. A tutaj chodziło o, o rzecz bardzo ważną, bo, bo tak naprawdę od tego Tutaj trzeba szukać źródeł tego buntu. Chodzi o ten rozkaz Szojgu, o tym, żeby do końca czerwca wszyscy tak zwani dobrowolcy, czyli najemnicy tak naprawdę, w tym Wagnerowcy, podpisali kontrakty z resortem obrony. To tak naprawdę oznaczało odebranie Wagnerowców Prigożynowi. I on od początku się temu sprzeciwiał, no, nawet wysyłał własne propozycje kontraktów, no, cały czas grał i podbijał stawkę, coraz bardziej krytykując też działania generałów, działania Szojgu. No to była presja ciągle na Putina i liczenie na to, że prezydent po raz kolejny jednak tutaj e, e, będzie interweniował e, i jakoś ten spór załagodzi, też ratując troszkę skórę Prigożynowi. I tutaj się Prigożyn przeliczył, stąd, stąd później już takie zachowania jak ten marsz na Moskwę i, i takie zachowania, o których wspomniałem, nie w pełni logiczne czy, czy kontrolowalne, więc generalnie to nie była ustawka w stu procentach, to była jakaś gra na samym początku, która się później wymknęła spod kontroli, ale też właśnie ten dziwny marsz, dlaczego on był taki dziwny? Bo oczywiście zestrzelono kilka śmigłowców, zestrzelono ważny wojskowy samolot, zginęło kilkunastu wojskowych, natomiast, no nie oszukujmy się, oczywiście pojawiały się od razu te twierdzenia, że, że ten bunt pokazuje słabość reżimu putinowskiego.
Mhm.
Gdyby Kreml chciał, naprawdę uderzyłby z dużą siłą i to na dość szybkim, wczesnym etapie w te kolumny Wagnerowców. Natomiast ciągle były prowadzone rozmowy, ciągle były prowadzone rokowania i w rzeczywistości ani jedna, ani druga strona nie chciały doprowadzić do jakiegoś takiego dużego przelewu krwi. No bo wówczas to mogłoby się zacząć wymykać spod kontroli. A druga rzecz, e, to są ci rzekomi wspólnicy, czy potencjalni wspólnicy Prigożyna w, nie wiem, w Moskwie, na Kremlu, w szeregach armii. Moim zdaniem takie paniczne zachowania elity też samego Władimira Putina podczas tego marszu, to nie był strach przed Wagnerowcami, bo to oczywiste, że, że kilka tysięcy najemników nie zdobędzie Moskwy ani Kremla. Moim zdaniem to był raczej, była raczej obawa Putina, że, jest to, że to może być element jakiegoś szerszego spisku. Czyli tutaj Prigożyn wywołuje bunt, wszyscy skupiają się na tym marszu, a tymczasem na samym Kremlu znajdzie się jakiś Brutus, który wbije Putinowi nóż w plecy. To jest jedno tłumaczenie, a drugie, że faktycznie Prigożyn na własną rękę się zbuntował, natomiast ktoś na Kremlu na przykład, czy Łubiance może próbować wykorzystać to zamieszanie. I tu było takie realne tak naprawdę zagrożenie dla Putina, a nie sam, nie sam bunt grupy Wagnera.
Mhm. Jeszcze niedawno sam Prigożyn nazywał Putina starym dziadkiem. Pytał, czy dziadek jest dupkiem publicznie. Może Prigożyn wie coś na temat Putina, może w jakiś sposób Zna jakieś słabsze strony akurat prezydenta Rosji?
O, zdecydowanie ma ogromną wiedzę na jego temat, poczynając od lat dziewięćdziesiątych, czasów petersburskich, kiedy Władimir Putin de facto trząsł Petersburgiem. Bez jego zgody, bez wydawanych przez niego koncesji, no żaden biznes nie miał prawa udać się w mieście nad Newą. To były te czasy, niektórzy starsi pewnie pamiętają taki serial Bandycki Petersburg. No to, to były te czasy i tam wtedy Putin ręka w rękę też robił biznesy z, ze światem przestępczym, z którym też w jakiś sposób Prigożyn był powiązany. To, to jest jedna rzecz, ale druga, chyba dużo groźniejsza wiedza Prigożyna z punktu widzenia Kremla, to jest jego wiedza na temat tych wszystkich działań, machinacji, raz tych związanych z ekspansją w Afryce i w Syrii, no chociażby wywóz złota za miliardy dolarów z Sudanu. Tam na pewno Prigożyn działkę odpalał nie tylko generałowi Dagalo, ale jestem pewien, że, że odpowiedni, odpowiednia działka szła też do kieszeni ludzi na Kremlu, może nawet samego Putina. No i dwa, ta aktywność polittechnologów i farm trolli, fabryk trolli Prigożyna na, te, na tej wojnie informacyjnej prowadzonej z Zachodem, począwszy od, począwszy od kampanii prezydenckiej chociażby w Stanach Zjednoczonych, ale przez wiele innych, Brexit i tak dalej, i tak dalej. Prigożyn posiada ogromną wiedzę. Z tego punktu widzenia no, są tylko dwie możliwości e, dla Putina. Na razie sięgnął po pierwszą, czyli jakoś załagodzić spór, próbować rozwiązać to kompromisowo, no bo nie mógł póki co sięgnąć do tej opcji drugiej, czyli po prostu fizycznej likwidacji Prigożyna. Natomiast no, być może fizyczna likwidacja też by nic nie dała, bo, bo ja bym nie wykluczał, że Prigożyn się po prostu zabezpieczył na taki wypadek. Wydaje mi się, że ze wszystkich ludzi z Rosji, którzy chociażby zbiegli z tego kraju lub byli, stali się krytykami reżimu w samej Rosji, mając wiedzę o różnych takich schematach chociażby korupcyjnych czy, czy innych reżimu Putina, mam na myśli chociażby Niemcowa, Nawalnego, czy, czy w drugą stronę Bierezowski, Litwinienko, to tak naprawdę z nich wszystkich Prigożyn jest najgroźniejszy dla Władimira Putina, bo to on jednak no, najwięcej wie na temat no, zbrodniczej natury tego reżimu i zna na pewno, ma dowody na, na po prostu wiele, wiele przestępstw, zbrodni popełnianych przez, przez Putina. Oczywiście Putin mógłby w takiej sytuacji umyć ręce i to zignorować, no gdyby to ujawniono, natomiast tu chodzi o to, jaki to by miało efekt chociażby dla krajów tak zwanego globalnego południa, gdyby się okazało, w jaki sposób Rosjanie w rzeczywistości wykorzystują te kraje afrykańskie, Syrię czy, czy, czy inne no to byłby sygnał ostrzegawczy dla, dla tych krajów i to mogłoby być wykorzystane przeciwko Rosji też w sensie takim właśnie geopolitycznym na, na taką skalę globalną.
To jeszcze pytanie na zakończenie w takim razie. Myślę, że jeżeli chodzi o sytuację na froncie, na wschodzie, to wiemy, w jakim momencie się znajdujemy. Na pewno słuchacze, widzowie mają świadomość tego, że ta ofensywa trwa, ale moment wojny dla właśnie rosyjskiego przywództwa. Czy tutaj pan redaktor przewiduje jakieś przetasowania, wyciągnięcie wniosków? My czekamy już od kilku tygodni na, na te główne uderzenie, tak przynajmniej wnioskuję po tym, co piszą analitycy, po tym, co mówią eksperci, ale też niezwłocznie pewnie jakieś decyzje zapadają na Kremlu równolegle.
Czy no tutaj w kontekście tego buntu są dwie możliwości, albo, albo czystki, jeśli mówimy na przykład o dowództwie wojskowym czy w resorcie obrony, także w kontekście wojny z Ukrainą, albo konsolidacja. No, póki co wydaje się, że raczej konsolidacja, bo, bo te, te zapowiadane wielkie czystki, chociażby w postaci, nie wiem, uwięzienia Surowikina, raczej się nie sprawdzają. Oczywiście on, on, on był przesłuchiwany, ale, ale to nie jest tak, że się go zamyka w, w więzieniu F S B Lefortowo. Z drugiej strony też Putin, gdyby teraz się zdecydował na jakieś zmiany poważne, chociażby dymisję, jeśli nie Szojgu, to Gierasimowa, chociaż oni są właściwie już taką nierozłączną parą, trudno sobie wyobrazić funkcjonowanie jednego bez drugiego, no to by przyznał rację Prigożynowi, więc właśnie ten bunt sprawił tak naprawdę, że, że, że Kreml ma nieco związane ręce w tej chwili, jeśli chodzi o, o zmianę koncepcji prowadzenia wojny z Ukrainą. No a po drugie, tak naprawdę, no, aż tak nie dzieje się nic tak złego, fatalnego z punktu widzenia Rosji, przynajmniej w tej sferze takiej informacyjnej, propagandowej, wizerunkowej, żeby dokonywać tutaj jakichś nerwowych ruchów na froncie. Wydaje się, że ten pomysł na prowadzenie działań obronnych przed zapowiadaną od wielu miesięcy ukraińską ofensywą póki co no, zdaje, zdaje, zdaje egzamin, więc nie wydaje mi się, żeby tutaj mogły nastąpić po stronie rosyjskiej w najbliższym czasie jakieś poważniejsze zmiany. Być może jakiś przełom na froncie, pęknięcie tych linii obronnych mogłoby spowodować tego typu reakcje, natomiast moim zdaniem nieudany bunt Prigożyna, on też oznacza konsolidację samej armii i nawet ci generałowie, którzy kręcili nosem na Szojgu, na Gierasimowa, sympatyzowali z Prigożynem, no w tej sytuacji przecież się nie ujawnią. Także moim zdaniem nie czystki, ale raczej konsolidacja.
Mhm. Pan redaktor czeka na to główne uderzenie?
No, biorąc pod uwagę to, że, że wciąż te główne siły nie zostały użyte, to, to tak, moim zdaniem to jest ciągle, ciągle takie, ja widziałem takie porównanie w jednym z rosyjskich mediów, że, że te działania ukraińskie no, przypominają e, zalanie wodą jakiejś tamy. Ta, ta, ta woda napiera, napiera i w końcu gdzieś może nastąpi pęknięcie w tej tamie i to się wtedy rozleje. Więc to tro, troszkę taka taktyka ze strony ukraińskiej, no, no muszą, muszą po prostu się powoli przebijać, innej możliwości nie ma i wydaje mi się, że trochę sobie z tego zdawali sprawę, aczkolwiek też i ze strony Kijowa, i też ze strony Stanów Zjednoczonych no, są też takie sygnały, że jednak oczekiwano, iż, iż te postępy będą, będą większe, więc no, w każdym razie niezależnie od tego, czy, czy dojdzie do tego wielkiego uderzenia, które przerwie linie obronne, no muszą Ukraińcy atakować, bo w tym momencie zbyt dużo zainwestowano kapitału politycznego także w przygotowania do tej kontrofensywy, żeby, żeby teraz, że tak powiem, odpuścić, bo gdyby teraz Ukraińcy odpuścili, no to obawiam się, że ze strony Zachodu nastąpiłoby, nastąpiłoby zniecierpliwienie. No a z punktu widzenia Kremla oczywiście im dłużej te uporczywe walki trwają, nie ma jakichś wyraźnych sukcesów ukraińskich, tym lepiej, bo Władimir Putin tutaj już od dawna widać, że, że gra na czas i liczy na zmęczenie po prostu opinii zachodniej tą wojną.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Pan redaktor Grzegorz Kuczyński. Zachęcam raz jeszcze do lektury. My się jeszcze spotkamy być może w innych warunkach, ale to będziemy zapowiadać i Państwu, i widzom. Dziękuję serdecznie. Kłaniam się. Do usłyszenia.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo.